Siema. Właśnie Wam podałem kontakt do sprzedawcy, a dziś na kanale Nygusa zobaczymy sobie w komisie Renault Modusa. Powiem Wam, troszeczkę mnie ten sprzęcior zaskoczył. Naprawdę wygodny samochód. Z pozorów niewielki. Przyjrzyjmy się dokładnie. Delikatna ryska niewielka. Ładna oponka. Obejdźmy go sobie w koło. Zobaczcie, jakie ma tutaj fale na listwach. 1,6, 16 zaworów, 115 koni. Dosyć mocny silnik jak na tak mały samochodzik. I zobaczcie, tutaj też na tej kratkownicy też są takie fale. Rocznik 2005. Przejechane samochód ma 123 tysiące kilometrów. Obejdźmy go sobie w koło, obejrzyjmy z zewnątrz. O dziwo, nawet jak na Francuza lampy nie są przyblaknięte. Tutaj ten zderzak tak jakby zaczep gdzieś delikatnie puścił, ale nie widać obić, obdrapań. Pajęczyna gratis. Tutaj delikatna obciereczka na lusterku. Tu taki malutki wgniotek. Auto prezentuje się jak na rocznik 2005. Naprawdę jeszcze w niezłej formie. Swoje latka jakby nie było już ma. Jest pełnoletni. 18 lat. Powiem Wam, ta klapa troszeczkę tutaj złudnie wygląda. Nie wiem, chyba że to się otwiera, o czym nie wiem, ale otwiera się tutaj z tą częścią, a wygląda tak, jakby to dało się otworzyć. Mam kluczyki od tej bryki. Zaraz zajrzymy do środka. Tutaj jest czwóreczka na szybach. Może szyby są o rok starsze. Nygus, co ci się porobiło, że same Francuzy dzisiaj? Cały czas narzekacie, tylko niemieckie samochody. Więc dzisiaj lecę dla was trzeciego Francuza.
Dosyć ciekawa kolorystyka w środku. To jest materiałowe, a reszta plastik fantastic. Elektryczne lusterka, elektryczne szyby, grzane poślady. Kierownica nie jest obszywana. Tutaj też jest twardy plastik. Zajrzyjmy sobie do tyłu. Z tego co zauważyłem, fotele tutaj nie są przesuwne, tak jak w Twingaczu. Tu też jest materiałowo. Plastik fantastic. Ciekawa kolorystyka, jest lampka. Od razu zobaczmy, czy działa. Działa. Mocowanie pasa środkowego. Zajrzyjmy do kufra. Tak jak wam wspominałem, zobaczcie. Myślałem, że to się jakoś inaczej otwiera. Nie wiem, po co to jest ta obudowa. Kuferek, chociaż może ten fotel jest tutaj gdzieś przesuwny, albo to jest do składania, ale widzę, jest na jakichś szynach. Może da się go wyczepić. No i tutaj jest właśnie też taki dziwny fragment. Nie wiem, do czego to służy, szczerze powiedziawszy. Tu widzę, idą jakieś chyba kable w środku. Ta wnęka jest troszkę mniejsza niż tutaj ta zabudowa na tylnej klapie. No powiem wam, ciekawe to jest. Dojście do lamp z tyłu. Pewnie to się wyciąga. Jakąś żarówkę da się wymienić. Wlew metalowe. Wygląda na to, że metalowe. Zobaczmy przednie błotniki. Przednie błotniki plastikowe. Plastik fantastic, ale przez to auto jest lżejsze. No i niekoniecznie w trakcie zderzenia jakieś mniej wytrzymałe. Jak wiadomo, Laguna dwójka, królowa lawet, dostała 5 gwiazdek w testach zderzeniowych. Wnętrze nie jest zniszczone. Tutaj też pasażer ma grzane poślady. Nygus, cofnij się.
Chyba dziura po papierosie. Nieładnie, nieładnie w samochodzie palić. Ja w aucie nie palę, no chyba że gdzieś długo stoję w korku, to wtedy otwieram szybę i sobie zakurzę. Jakieś dokumenty tutaj są. Nie wiem, co tam się znajduje, mniejsza z tym, auto ma swoje lata. Przypominam, nie kierujcie się rocznikiem przy tych samochodach. Czy auto ma 13 lat, czy 18 lat. Ważny jest stan, a nie rocznik. Tutaj delikatna ryska, a tutaj na masce pojawił się purchelek, bo jest metalowa. Jakby była plastikowa, tego problemu by tutaj nie było. Wsiadamy do tego sprzęta. Wiecie, że moje nagrania wszystkie są na żywca. Jak tutaj się siedzi, muszę wam powiedzieć, dosyć wygodnie. Zobaczcie, tutaj jest podświetlenie. Mam wrzucone na luz. Sterowanie radiem pod kierownicą. Odpalamy. Odpalamy tego sprzęta. Zegar po środku. Też troszeczkę takie nietypowe rozwiązanie. Lampki działają. A cały czas ludzie twierdzą, że Francuzy wszystko w nich siada, zwłaszcza elektryka, elektronika. Testuję dzisiaj trzeciego Francuza. Było Twingo, było Clio w kombi. Jak na razie wychodzi na to, że wszystko w nich działa. Z tyłu mamy Korbotronik. Dobra, odpalamy. 13 stopni już na dworze. Robi się tryk i chodzi. Robi się coraz chłodniej. Zobaczmy, czy działa klima. Nawiewy działają. Klimatyzacja. Obrotomierz, pyk. Czułem, że się kompresor załączył. Chłodzi. Tutaj naprawdę chłodzi. Wspominałem, że w Twingo w ogóle nie ma czynnika w rurach, bo żeśmy to sprawdzali. W Clio Kombi włączyłem. Coś tam chyba wiało chłodem, ale tutaj czuję to naprawdę dosyć mocno. Klimatyzacja chłodzi tak, że można sobie tutaj napoje schłodzić przy tej klimatyzacji. Dobra, zobaczmy, co tu działa. Bo Nygus, może zachwalasz? Szyba działa.
Szyba działa. Lustereczka. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie. Wiadomo, że Nygus. No i teraz co? Drzwi żeś otworzył, gamoniu. Muszę się tutaj przechylić, bo nie sprawdzę. Nic nie widzę. Działa. Zobaczcie. Francuz, 18-letni i wszystko działa. O co chodzi? Niech ktoś mi wytłumaczy, radyjko.
Innym zamiarom księcia Olszewskiego.
Działa. Zobaczmy sobie wycieraczki. O, jak dziwnie. Ale działają. Spryskiwacze działają. Wycieraczka tylna. O, teraz nie zobaczę, bo klapę żem znowu otworzył z tyłu, ale słyszałem, pracuje. Ponieważ guma trze. Nygus, nie jedź na sucho, weź jakiś żel poślizgowy, bo się zatrze. Chodź, widzicie? Teraz przestała, dobra, zamkniemy tą klapę. Chodzi. Trzeba to wyłączyć. Po co ma chodzić tutaj na sucho? Zaraz coś, Nygus, narozrabiasz na zero. Udało się chyba. Otwieramy maseczkę. Tutaj jest otwieranie. Zobaczcie, tutaj też jest taka falka na progu. Teraz to zauważyłem. Podobnie jak wam pokazywałem tutaj na listwach i tutaj na tej kratkownicy. Czy ja maskę otwarłem? Coś tu otwarłem. Gdzie jest ten cycek? Gdzie jest dzyndzel? Nygus po paluszku. No i zobaczcie. To mnie najbardziej zastanawia. Jak tu wymienić na przykład żarówkę? Albo jak się dostać tutaj do silnika. Patyczek do podpierania. Cieniutki jak dupa węża. Silniczek pracuje równiutko, ale miejsca, no nie wiem.
Jeżeli oglądają mnie jacyś mechanicy, powiedzcie mi, jak tu cokolwiek zrobić. Czy jeżeli wyciągniemy to pod szybie coś lepiej? Czy może cały silnik trzeba wyciągać, żeby coś tutaj przy nim zrobić? Nie mam bladego pojęcia. No nieźle sobie to wykombinowali, muszę wam powiedzieć. Pracuje równiutko. Auto kosztuje 11 300 do uzgodnienia. Generalnie jak na ten rocznik, muszę wam powiedzieć, w niezłej formie. Wszystko działa, gra i trąbi zespół kombi. Chłodno się robi. Może jeszcze rundka po parkingu, tak ogólnie wszystkie bryczki. Jeżeli chcecie jakąś z bliska zobaczyć z tych, co tutaj stoją, piszcie w komentarzu. Dogadałem się tutaj ze sprzedawcą, z właścicielem. Powiedział, nie ma żadnego problemu, przyjeżdżaj. Jak chcesz coś zobaczyć, mów, dostaniesz kluczyki, pokazuj, nagrywaj. Nawet się z nim tak dogadałem, że mogę sobie rundkę samochodami zrobić, zobaczyć, czy sprawne, czy dobre. Do następnego.